Siemaneczko w czwartej części The Following, e, oczywiście Dying Light. E, pomogłem przypadkowej osobie, która utknęła na ambonie i wskoczył nam poziom um, o Jezus, jak to się nazywa? Zaufania? E, I tam mamy już jakąś inną ksywę, tylko już zapomniałem, jak teraz oni na nas mówią. Um, szkoda, że nie ma jakiejś... A nie, przepraszam, czekajcie, tu jest ranga. O, właśnie, jest, przepraszam. Aktualny poziom zaufania przybysz. Dzieci Słońca wciąż uważają cię za osobę z zewnątrz, aczkolwiek darzą cię już pewnym zaufaniem i liczą na twoją pomoc. Wykonuj zadanie, wyświadczaj miejscowym przysługi, aby zasłużyć na jeszcze większe zaufanie. Dobrze, bardzo dobrze. Obcy. Jako ktoś zupełnie obcy spotyka się tylko z niechęciami, niechętnymi spojrzeniami. Nieznajomy. Dla dzieci Słońca jesteś wciąż nieznajomym i twoja obecność jest ledwie tolerowana. Teraz przybysz. Nagrody za rangę przybysza. A, bo muszę się wrócić na farmę po te nagrody. Kusza, ciekawe. Strój obcego. O, jakiś nowy strój, to może go założymy. Tu mamy strój sprzymierzeńca. Dobra, ale nie po to tu przybyliśmy. O, a tutaj nie wiedziałem, że... Tu mam co? Afisz na temat wyścigów? A tu jest... O, to jest w ogóle... A, tak to wygląda, dobra. A tu już wiem, co się stanie, jak w purchawkę wjedziemy. Nie wiem, nie wiem jak tam mój samochód. Kurwa mać. Dobra. Zapo- Zapomniałem, że jak sobie wybuchnie ścierwo, no to sobie kurwa gnoje przylatują. Mało nie przypłaciłem to zdrowiem. Eee, w jakiej kondycji jest samochód? Bo tak kurde szalałem, szalałem od tego wybuchu. Dobra, silnik, tak naprawmy go na stówkę. Mm, lakier, lakier crash test. Aha, tu możemy... Nie, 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 to nic tutaj nie chcemy. Mm. A weźmy ją, czemu nie? Dobra, tu mamy afisz, ale tu mamy wojskowe auta, zawsze można coś fajnego wyciągnąć, pamiętajcie. Nie chodzi tylko o paliwo. Z paliwem to nie mamy problemu, mamy spore zapasy. Pytanie, czy jest jakieś ograniczenie na paliwo. Kurwa, mm, w postaci, wiecie, ile w ekwipunku mogę mieć, o to mi chodzi.
Ale tutaj jest, co tutaj jest? No właśnie, to jak tu jesteśmy, to sprawdźmy to niezbadane miejsce, nie? Też tak myślicie? To cieszę się, że się zgadzamy. Miałem sporo czasu poświęcam na explor na odcinkach zamiast może zadań, ale powiem wam, że no jest tu ciekawie, jest duża różnica między Harran, miastem i podoba mi się. Podoba mi się ta różnica. Dzień dobry. Nie wiem, czy panowie tu będą chcieli wejść. Mhm. Wojskowa karta, powiadasz? Na razie nie mamy żadnej wojskowej karty, chyba że tamci frajerzy mieli. Zobaczmy, co mamy tu w skrzyneczkach. Może tutaj coś będzie. Znaczy, raczej nie karta, nawet nie raczej, tylko na pewno. Do czego tu jest? E, paczka amunicji. A! Paczka, no tak, paczka amunicji do czego jest, no. Wiadomo. No come on, no. Dobra, dziękuję. W poprzednim odcinku trochę sobie odpoczęliśmy od otwierania. O Jezu, flary. A, a tu mogłem? A, bo było coś innego. Dobra, myślałem, że to jest to samo. Hmm. No jakiś wojskowy tu jest, nie powiem. Pięknie. To były papierosy chyba, nie? Tam jest kolejny wojskowy. Jezu, ta kosa jest zajebista. Dobra, nie próbuj tutaj nic robić. Hmm. Trochę temat się komplikuje, kurde. Bo żadnej karty tutaj nie mamy. A bardzo mnie ciekawi, jeszcze takiej skrzyni nie otwieraliśmy, więc tam, no może druga taka kosa wleci epicka. Ciekawe, czy miałem po prostu mega farta, że ją trafiłem na samym początku. Eee, czy ona i tak by tam była, nie? Chyba losowo dropi te przedmioty tutaj. W tych skrzynkach. No miałem farta. Zajebiście, naprawdę pięknie. Pięknie się prezentuje.
Ta skrzyneczka będzie jedną z tych upartych, no rozumiem. Rozumiem, no nie, nie, nie może po prostu współpracować, ale spokojnie na, na takie... Yy, też są... Ej, metody, chciałoby się powiedzieć. Dobra, <laughs> dziękuję. Nad tą kartą cały czas myślę. Te skrzyni, tych skrzyń się chyba się tak średnio opłaca otwierać, kiedy mamy na fullu... Co to jest? A, taka pierdoła, dobra, na fullu amunicję, tak mi się wydaje, że chyba yy, nie ma takiego ciśnienia. Dobra, tam są te śmietniki. Czy śmietniki... Mm. Nie śmietniki, tylko no, nie, nie zo, zwykłe zombiaki, nie... Mm. Kurde, nie mogę się skupić. Em, nie wojskowo, o to mi chodzi. Ale wo, kurde. Dobranoc. Nie wydaje mi się, żeby, żeby, żeby ta karta była przy którymś, o tam jest pan duży. Przy którymś z żołnierzy, chociaż... No nie wiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Nic tu takiego konkretnego nie widzę. Na, na dużo rzeczy pozbieraliśmy z tych wojskowych. Nie zamierzam ich opuszczać, bo naprawdę fajne rzeczy się dropią. Do ulepszania. Uj. Chciałem tego uniknąć. Dobra, na spokojnie. E, daj mi toporek. Kurwa, ładnie już przeskoczyłem, no come on. No nie. Dobra, już po wszystkim jest. Żegnam. No oczywiście nie miał karty przy sobie. E, weźmiemy na przerobienie to później. Respią się te zombiaczki. Przed chwilą tu była cisza, cisza i spokój. Dobra, przepraszam. Weźmy sobie kotwiczkę. A, chyba że tu kartę znajdziemy, okej.
Porozmawiaj z Raisem.
Słyszeliście? A może przetestujemy bardziej trochę tą broń?
Zbudowali mur w zaledwie trzy dni. Pamiętasz?
Dzień dobry, panowie.
Gdy tylko skrzynia dotknie ziemi, jakiś oprych w pomarańczowym zniejszy.
Witam.
O, w mordę, przepraszam. Nie sądziłem, że ktoś tu jest.
Spokojnie.
Pewno, że nie. Złodziejski skurwiel.
Spokojnie, to nie tak, przysięgam. Szukałem tylko części do mojej bryki, nie planowałem niczego kraść.
Dokładnie. Dokła- <laughs> Dokładnie. Nie planowałem zupełnie niczego kraść. Przyczepa mnie ciekawi. Samoloty tu latają? No jest. Ej, patrzcie, jaki zrzut tu robi. No nawet nie wiedziałem, że tu zrzuty są. Oh shit. A to ciekawe, wcześniej nie było tego, nie? Może było zablokowane, musieliśmy może fabułę pchnąć. Pewnie bandyci ją zwykli kradną, to ludzi... Raisa nie ma, tu bym się do środka dostał, ale dobra, pogadajmy z tym kierowcą. No nieźle się tu urządził.
Jak szukasz części, to możesz se kurna trochę kupić. Jacob Graves do usług.
Kyle Crane.
Fajno cię poznać, Crane. Teraz posłuchaj. Ten rewir jest mój. Chcesz coś, to ci zhandluję. Ale nie ma tego, że z Afriko.
Okej, rozumiem.
Dobra, nie ma problemu, akurat na brak pieniędzy to ja nie narzekam, absolutnie. Eee, pa, zapytaj Bilie, Bilala o afisz na temat wyścigów, tak zrobimy. A, w tej przyczepie możemy się przekimać pewnie, dobra. Um, hmm, hmm, hmm. Części zawieszenia poziom drugi, dziewięćset, poziom pierwszy tysiąc dwieście. Okej. Dobra, bierzemy to wszystko. Stać nas na to. Po to tyle czasu oszczędzałem. To są śmietniki, które mnie nie interesują. A, mogę ci tu wszystko posprzedawać? E, na przykład mógłbym ci te flary posprzedawać w cholerę. Chociaż jak będę te jaskinie robił, ciekawe, czy by się nie przydały. No, na przykład to ci mogę w cholerę posprzedawać. Tak jest. Dobra. Okej, tutaj już nic więcej nie wyczarujemy. Teraz pewnie mogę sobie wejść do tej przyczepy. No tak. A, przy okazji, czekajcie, zobaczmy te stroje z maskami. Ulubieniec nie, stroje narodowe nie. Stroje z dodatku. O, właśnie, dobra, niech będzie. Niech będzie klimatycznie. W sumie nawet spoko e, wygląda, no. Dobra, chyba godzina jest dość młoda jeszcze. No, nie ma sensu się tu e, kimać.
To jakieś zadania... A, dobra, te zadania specjalne to tak średnio mnie obchodzą. No z tymi wyścigami tak chciałbym pocisnąć i ten zrzut mnie korci. Może dobra. O Jezu, nie mogę teraz... Yy... Już teraz mogę, dobra. A właśnie chyba dostałem info, że ukradli zrzut, nie? Nie, chyba jeszcze nie. Tu cały czas z tą kartą jest też ciekawy wątek. Nie, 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 nie chcę ulepszeń, wsiadaj po prostu. O, pod... <laughs> Te figurki są fajne. Jest jeszcze po co tam jechać, czy już nie? Czy ukradli właśnie? Nie. Jestem ciekaw, jak te zrzuty tutaj wyglądają. Przepraszam. Wybaczcie. Już, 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 spokojnie. Tak, tak, jeszcze są jakieś wyzwania tutaj do robienia, ale nie wszystko naraz. Jest mnóstwo zawartości na dzień dobry do, dostajemy, aż jestem zaskoczony tym y, rozmachem, nie? Są już tam jacyś bandyci? No, oczywiście, że są. Dobra, nie ma, nie ma, nie, nie ma co się tutaj z nimi patyczkować. To może po cichu to zrobimy. Tak? Pięknie. Radziłem sobie z ludźmi Raisa, także uważajcie, naprawdę. Eee, macie coś ciekawego? Jaką macie broń? A, będzie na przetop. Dobra, jak tutaj wygląda? A jednego chyba utrąciłem samochodem. Już otworzyli jedną skrzynię. Dobra, pomarańczowe, tak jak standardowo na początku. A jak to w środku wygląda? A w sumie kwatermistrza to mamy tutaj zaraz przecież yy, jedziemy właśnie do, do niego, nie? No, w zasadzie to jesteśmy już u niego. Także lajcik. A co to jest? Nie jesteśmy w stanie uczynić naszego gospodarstwa bezpiecznym schronieniem. Próbowaliśmy ognia broni palnej, modliliśmy się do matki, a ten potwór wciąż tkwi na naszym terenie i wyczekuje nowych ofiar. Tej bestii nie sposób zabić. Wiemy, że na nas liczyliście, przykro nam. Bierzemy to pewnie. O, jakiś boss? W niektórych miejscach w okolicy znajdziesz pokraki zarażonych, którzy zmutowali pod wpływem toksycznych substancji użytych przez wojsko. Jeśli spotkasz takiego stwora, przygotuj się na nie lada wyzwanie. Nie próbuj z nimi walczyć w pojedynkę, jeśli nie jesteś mistrzem w wyszukiwaniu słabych punktów wrogów. Okej, okay, brzmi trudno.
Yy, ale na razie mnie to nie interesuje. Bardzo trudny. Powinno być na czerwono, nie na zielono. O, kolejne osoby zagin... Kurwa, zaginęły. A w sumie my też awansowaliśmy w tym poziomie zaufania, także okej. Tydzień temu Heiko poszedł całkiem sam do elektrowni. Mówił, że chce przywrócić zasilanie prądu, ale yy, jak nie było, tak go nie ma. I jego samego też nie ma. Zapewne jak nie ma, tak nie ma. Dobra, mniejsza. Zapewne już jest trupem, chociaż do diabła ten szalony sukinsyn zawsze wiedział, jak wybrnąć z kłopotów. Może tym razem też mu się udało. Może, może, mam nadzieję, nie? Lewant postanowił sprawdzić, czy na stacji benzynowej przy starym torze wyścigowym pozostało coś przydatnego. Miał nas zawiadomić, gdy dotrze na miejsce. Od tamtej pory nie dał znaku życia. Jeśli ktoś z was będzie w pobliżu, niech rozejrzy się, proszę, i go poszuka. Miał na sobie swoją jas- jaskrawo-żółtą koszulkę. Na pewno wiecie, którą. No, wiemy, wiemy. Teoretycznie. Ale dobra, wszystko będzie zaznaczone. Yy, tak, zrzuty.
Czadowo, stary. To nam pomoże przetrwać kilka kolejnych dni. Dzięki.
Dobra. Ciężko już awansować na kolejny poziom, nie? Ciężko. Yy, takie rzeczy... Nie wiem, czy te miny są mi potrzebne. Śruby na pewno, apteczki to... Stalowe... Aha, bo do tej kuszy. Dobra, weźmy. Ciekawe, jak ta kusza wygląda. Ten łuk tak średnio mi się podobał. I strzelanie z niego. To możemy od razu poprzerabiać. Dobra, może, może na razie nie ma ciśnienia.
Bilal, o co chodzi z tymi wyścigami?
No.
Widziałem plakaty.
O rany.
Bilala, nie Bilala.
Bardziej tęsknię za rykiem dobrego silnika niż za bieżącą wodą. Kiedyś byłem mistrzem, wiesz?
Uuu.
Pięć razy z rzędu. Ale chwila. Właśnie wpadłem na świetny pomysł. Słuchaj, zaraz mi tu odpierdoli, mówię ci. Wszyscy są ciągle tacy przybici. Może się choć raz zabawimy. Co ty na to?
Co masz na myśli?
Rozgrzejmy parę silników, ziom. Wszystko już obmyśliłem. Zostaniesz nowym mistrzem.
No cóż, odrobina rozrywki jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
No jasne. A więc, koniecznie napraw i zatankuj swoją brykę, a potem jedź na plażę pod miastem. I daj mi znak, jak będziesz przy pizzerii, dobra?
Okej, brzmi ciekawie. Takie fabularne trochę zadanko, przynajmniej na początku. E, pojedź na miejsce wyścigu, wsiądź do pojazdu. Dobra. Ym, zwłaszcza, że tutaj obok tej pizzerii jest zaginiona osoba. Chyba o tym samym miejscu mówimy. Mam taką nadzieję. Teraz sobie wsiądziemy do autka. Dobra. No, w pewnym sensie tak. Chociaż wiecie co? Najpierw chciałbym może pocisnąć tutaj do tej... Chociaż nie, zobaczmy ten wyścig. No, właśnie spojrzałem na czas. Dobra, zobaczmy ten wyścig. Może poczekać, koleżka.
Gaza. Pełno tutaj rozdają, wiecie, takich rzeczy przydatnych, nie? Pełno jakichś skrzyń, wypełnione to jest. Było pusto w haram, dość. Przez tubylców pewnie wyciągnięte. A nie dlatego, że twórcy stwierdzili, że więcej nam teraz po prostu dadzą. To jest ten chłopak.
Tu Crane, znalazłem trupa.
Dobra.
To chyba jeden z waszych.
Ktoś się tym zajmie. Bardzo ci dziękuję.
Okej, tak też możemy zaufanie robić. Bardzo fajnie. Czyli, czyli krótko i na temat tak to wygląda. Dobra. Jak tam gdzieś podczas eksploru na coś, na coś takiego wpadnę, no to po prostu to odhaczę. Nie ma... Kolejna jakaś ten? Rzecz do ulepszenia. Nie ma sensu, żebyście zawsze to musieli widzieć, jak to robię, nie? Dobra. O kurwa, twoja mać, mnie skurwiel wystraszył. Jezus, pier... Dobra, nie będziemy na takich pierdołach teraz myśleć. Gdzie ja furę zostawiłem? Eee... Oczywiście, że tu. Jedna rzecz mnie ciekawi. Hmm. Mam ten bl... ale mogę go założyć? Hmm, no wygląda kozacko, nie? Wygląda kozacko. Pokażę, jak, jak to wygląda w furce. Chociaż ta figurka też była fajna. Nie wiem, jednego i drugiego nie mogę mieć, nie? Szkoda. Dobra, zobaczmy, o co chodzi.
Bilal, jestem przy pizzerii. Co teraz?
Dobra.
Mhm. Zobaczmy ten wyścig. E, trudność łatwa, więc może sobie poradzimy. E, dobra, fajny expik do zgarnięcia. Jak najszybciej dotrzyj do linii mety. Dobra. Okej. Nie wiem ile... O kurwa, trochę tych punktów tutaj jest. Ważne, żeby się kurde nigdzie nie zablokować. To nie jest takie łatwe, bo ciężko się prowadzi. Chociaż dużo lepiej po tych ulepszeniach, nie? Sporo to dało. No bo w taką betonową ścianę nie wjechać, to też byłby przypał. Dobra. Tak spokojnie, nie, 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 nie hamujmy. No, spokojnie robimy. Musiała menda. Ładnie. Dobra, jakieś dodatkowe punkty powinny być za to. Prosto na mnie biegł, no. Nie miałem jak go ominąć. Wybaczcie. <laughs> Tak, O kurde. Dobra. Spanikowałem przez chwilę, myślałem, że źle... Kurwa mać, skręciłem. No niepotrzebnie spanikowałem. Auć. Nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj do dechy. Come on, szybciej. Limit czasu trzy dwadzieścia, dobra. No, chociaż zobaczymy, na razie nie, nie... Nie narzekajmy, nie, nie lepiej nie krakać. No się zaraz gdzieś rozdupcymy, chociaż pięć, pięć punktów jeszcze przed nami. Oby ta fura wytrzymała tylko, nie? Mi się tutaj nigdzie nie rozleciała, no. Come on, panie Purchawa. No powiem wam, że coraz dalej te punkty są, chyba że ten wyjątkowo tak się daleko trafił. Auć. Pięknie. Dobra, na pełnej.
Kurwa, niewiarygodne, ziom! Pobiłeś mój czas! Szybko, zasuwaj do mnie, pogadamy.
Dobra. Pier... No i wpadło osiągnięcie, to nie było tak trudne, no nie było. Nie było. Fajnie, fajnie wyszło.
No i? Jak było?
A spoko.
Mógłbym się przyzwyczaić. Znasz może jeszcze jakieś trasy?
No jasne, ziom. Wypatruj takich plakatów. Oznaczają miejsca startu różnych dawnych wyścigów. Wygrałem we wszystkich. Więc jak znajdziesz jakiś, to daj mi znać, a zajmę się stoperem. Zanim się obejrzysz, zrobimy z ciebie arcymistrza. A za pobicie mojego czasu odmaluję ci brykę na cacy. Przyznaj, przydałoby się jej coś takiego.
Dobra, ważne, że zaufanie rośnie. Eee, afisze Bilala, Bilala, <laughs> Billa e, na temat wyścigów rozlepione są po całym pustkowiu. Każdy plakat to oddzielne wyzwanie. Po jego ukończeniu otrzymasz punkty doświadczenia kierowcy i inne nagrody. W wyzwaniu możesz u-, może uczestniczyć maksymalnie czterech graczy. Dobra. Spoczko. Jaki ja mam tutaj teren oczyścić? Tu nie mam nic do oczyszczenia. E, moment, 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 moment. Coś tutaj jeszcze jest do ogarnięcia? A, przepraszam, tu jeszcze mam kolejny wyścig, ale nie, no na tyle to... To w tym odcinku będzie na tyle w zasadzie. E, no nie, nie, nie wbiliśmy, myślałem przez chwilę. E, dobra, mamy sporo...
E, spo-, a tutaj jest związane z tym zadaniem, to jest ok. Sporo zadań już y, odhaczonych, y, znaczy odhaczonych, do, nachapanych do dziennika. Wyścigi może będę robił poza odcinkiem? Zobaczymy. Dużo zawartości, mega dużo. Um, myślę, że w przyszły odcinek zaczniemy od powrotu do bazy. Tam odbierzemy nagrodę za awans w zaufaniu, w wyższą rangę. A na dzisiaj to by było na tyle, także wpadajcie do opisu pod filmem. Trzymajcie się i na razie.